Cześć, cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Miałam teraz taką małą przerwę, że nie nagrywałam. No i wracamy. O, jak słońce się nawet przebija. No i dobra, jestem z powrotem. Słuchajcie, zaczęliśmy dzisiaj malować ogrodzenie, dlatego że mieliśmy tutaj przód tylko taki zapodkładowany od zeszłego roku. No i w tym roku już trzeba było go pomalować. No i co, niestety, myśleliśmy, myślałam, że dzisiaj już będzie taki dzień bez deszcz, bez deszczu, ale jednak niestety zaczęło padać. No to wykorzystaliśmy ten moment, pojechaliśmy dokupić farby do Castramy, no bo nam zbrakło. W ogóle w międzyczasie wyszło, że jednak nie chcemy chyba tego koloru, którym teraz pomalowaliśmy i kupiliśmy inną jednak farbę. Mam nadzieję, że nam to przykryje to. E, ale wiecie co, cały czas pada. <laughs> Przyjechaliśmy z tej Castoramy, dalej padało. Włączyliśmy sobie film na Netflixie. Teraz już nie pada, no ale znowu wszystko jest bardzo mokre, ogrodzenie jest bardzo mokre. Adrian się denerwuje, bo jest na urlopie, on nawet wcześniej poszedł na urlop, dobrał sobie dni wolne, żeby zacząć robić, bo w tym roku chcemy, w tym sezonie chcemy dokończyć sporo takich rzeczy, wiecie, na dworze, właśnie pomalowanie ogrodzenia, um, poukładanie tutaj te płyty chodnikowe przed domem, dokończenie malowania elewacji, bo my mamy dwa kolory oryginalnie w projekcie i tak chciałabym, żeby było bika miga bateria, także pewnie muszę zaraz naładować. No i chcemy to po prostu podokańczać, plus jeszcze ja tutaj takie też będę robiła, nie wiem jak to się nazywa, jakieś takie ozdoby przed domem, wiecie, i tak dalej, i tak dalej. No jest trochę tej pracy. No i on chciał teraz to wszystko w urlopie skończyć. A tu codziennie pada. Nasze chłopaki są też na wakacjach, także w ogóle mamy teraz wolny czas i można robić, wiecie, cały czas bez takiego tam przeszkadzania dzieci. Fajnie by można było to wykorzystać, a niestety pogoda na to nie pozwala. Jak naładuje mi się bateria, to pokażę Wam taki mały haul z Sheina, a w kolejnym vlogu pokażę Wam haul z AliExpress, bo w tym roku na AliExpress właśnie zamawiałam wszelkie ozdoby na urodziny właśnie Alexa, a na Sheinie ostatnio kilka ciuchów sobie właśnie zamawiałam, także pokażę Wam, jak naładuje mi się bateria. No i hej, hej. Dzień dobry. Mamy w ogóle już kolejny dzień. Wczoraj wrzuciłam tą baterię do ładowania i siedziałam z mężem na dworze. Przyszedł do nas sąsiad i tak sobie siedzieliśmy, nie wiem do której, do dwudziestej trzeciej mniej więcej. Po prostu siedzieliśmy i gadaliśmy. Adrian e, układał sobie płyty, bo tego płotu już wiadomo nie malowaliśmy, bo był mokry. W ogóle też nie wiemy, co z tym płotem, jak go malować i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj mamy nowy dzień, dzisiaj mamy wtorek. Adrian poszedł do sklepu coś kupić na śniadanie.
Ech, obudziliśmy się, jest godzina dziesiąta, słuchajcie. Jest na dworze, nie wiem, jesień dosłownie. Jest tak wieje, zimno, pochmurno. Lata po prostu w te wakacje to praktycznie zero. W czerwcu były jedynie takie te ciepłe dni, a teraz po prostu zero. I, i teraz przyszło ochłodzenie. Ono na chwilę zostanie. Naprawdę w czerwcu były w okolicach Bożego Ciała, pamiętam, były takie ciepłe dni. A teraz masakra, nie wiem ile jest stopni, ale trzynaście. Yy, dzisiaj pokażę Wam te rzeczy z Sheina, co, co tam sobie zamówiłam, ale też ostatnio zamówiłam sobie taką właśnie piżamkę na Sheinie. Yy, no, spoko jest. Myślałam, że będzie mi, wiecie, niefajnie w takim materiale spać, ale nie, nic bardziej mylnego, nie czuję, że on jakiś jest sztuczny, że moje ciało nie oddycha. Może właśnie też dlatego, że nie ma teraz takich ciepłych nocy. Yy, dlatego nie jest mi w nim tak, wiecie, tak, tak, tak gorąco. Yy, no a ceny, wiecie, na Sheinie są dużo bardziej atrakcyjne niż jakbym taką piżamkę gdzieś sobie e, kupiła w sklepie takim butikowym bardziej. Resztę rzeczy pokażę Wam dzisiaj właśnie, bo będę dzisiaj jechała do lekarza rodzinnego i chyba przed, bo mam na za piętnaście pierwsza i przed lekarzem pojadę po prostu na zakupy sobie do Lidla, a później po lekarzu pojedziemy po dzieci nasze. Także dzisiaj chłopaki wrócą. Wczoraj też, słuchajcie, jak byliśmy w Castoramie, no dokupić te farby i tak dalej, ale trafiłam na fajną okazję, słuchajcie. E, udało mi się kupić storczyki. Zobaczcie tutaj. Minus pięćdziesiąt, czyli za dwa zapłaciłam trzydzieści pięć złotych. siedemnaście złotych około kosztował e, jeden storczyk. Także właśnie jednego będę sobie tutaj dosadzała, bo tutaj mam w tej doniczce dwa storczyki, jeden mi zdechł i trzeba go wyrzucić. I dosadzę sobie jednego storczyka, a drugiego chyba dam do sypialni. Pojawiła się u mnie też, słuchajcie, nowa komoda. Na razie wygląda tak. I ta komoda jest, wygląda inaczej niż w oryginale. Ja dokupiłam takie srebrne nóżki i srebrne uchwyty. W oryginale to była taka zwykła biała komoda z takimi plastikowymi uchwytami, w ogóle nie w tym miejscu, tylko z takimi szerokimi, ale ja miałam w głowie wizję, jeszcze mam w głowie wizję, żeby dokleić tutaj lustra na fronty. Także zobaczymy. Chyba Adrian mój wraca, bo słyszę Balbinę jak szczeka. Nie no, na dworze tak wieje w ogóle.
Dum. siedemnaście, chociaż mi pokazuje, że dzisiaj ma nie padać, a no być tak zimno. Chociaż dwadzieścia stopni nawet później ma się zrobić. No, także tutaj jeszcze czeka mnie też dzisiaj mm, poskładanie prania. Akurat poprałam też chłopaków właśnie jakieś tam pościele i tak dalej, jak ich nie było. No i tyle na teraz. Zaraz będziemy mieli śniadanko. Ubierała się będę, przebierała. Później malowała. Do później. Okej, jestem. Zacznę taki teraz mini haul. Pierwsza, pierwsza rzecz to słuchajcie, też wczoraj przyszły mi. To są spodenko, spódniczka w przepięknym kolorze. I to jest Zara. Kosztowały sto piętnaście złotych. Tutaj sobie odpinamy i mamy spodenki, ale moim zdaniem ta wersja ze spódniczką wygląda fajniej, tak ciekawiej i ma przepiękny naprawdę kolor. Są całkiem miękkie. Może tak, nie, może nie są miękkie, ale nie są grube. To nie jest gruby jeans. Przez to on się tak, no, nadaje. Ale ja powiem Wam, że jeżeli chodzi o krótkie spodenki, noszę ogólnie L-kę. E, raczej na górze i na dole noszę L-kę, ale jeżeli chodzi o krótkie spodenki, to zawsze biorę X L albo nawet dwa razy X L, bo nie lubię, żeby mi się tutaj nogawka opinała i zobaczcie, mam bardzo dużo miejsca i tu, i tu jeszcze mam też y, trochę miejsca, także mogłabym mieć śmiało właśnie z tego L-kę, ale nie, właśnie zostawiłam sobie tą X L-kę, bo wolę, kiedy jest właśnie taki luzik. Także te, ta spódni, te spód, spodenko, spódnica są właśnie z Zary. I właśnie pierwsza bluzeczka jest z Sheina, z Shein. Ona jest taka, widzicie, ażurkowa, jest normalna, długa. Ja sobie ją tak tutaj wkładam. Ceny nie pamiętam, ale chyba ona kosztowała, one ogólnie wszystkie te koszulki, bo ja zamówiłam kilka bluzeczek strój kąpielowy, to te bluzeczki kosztowały w granicach około trzydziestu złotych. No i ma śliczny kolorek. Jeżeli chodzi o materiał, no to to nie jest bawełna, to jest coś takiego sztucznego. Nie wiem, jak się będzie sprawdzało w cieplejsze dni, ale ma sporo, zobaczcie, wywietrzników, <laughs> także może nie będzie najgorzej. Dobra, teraz druga bluzka. Teraz mamy kolejną bluzeczkę. Czarna, zwróćcie uwagę, że ja właśnie wybieram takie dekolty, takie właśnie lubię. Tutaj mamy dodatkowo złote guziczki. To jest prążek, ale jest to poliester. Nie wiem, czy to nie będzie taki materiał, który będzie się kulkował po praniu. Nie wiem, zobaczymy, ale bluzka ogólnie wygląda bardzo ładnie. Ja też lubię na transmisji mieć bluzki z dekoltem, przez, żeby, wiecie, było tak widać biżuterię i właśnie takie sobie wybieram. Ona jest na krótki rękawek. Też jest normalna i nawet chyba jest jeszcze dłuższa niż tamta. Także tak się prezentuje ta druga.
I tak wygląda trzecia bluzka. Ta bluzka jest już krótsza, bo ona jest taka, o, dosłownie właśnie tak do pasa. Ona tutaj jest z takiej materiał, taka harmonijka. O, teraz dobrze widać. I też ma takie ładne ażurkowe rękawki. Można ją nosić jako hiszpankę, ale ja powiem Wam, tak jak kiedyś uwielbiałam hiszpanki, bo był okres, że ja wszystko hiszpankę. Tak teraz nie lubię. Uważam, że ta, nie mam może dobrego stanika samonośnego, bo przy, wiecie, przy większym biuście no to tak średnio wygląda ta hiszpanka, kiedy jednak nie ma wsparcia, wiecie, ten biust, kiedy to nie ra-, ramionczka je tak podtrzymują w górze. Także to są te trzy bluzeczki. Zaraz pokażę Wam kostium. Przy okazji, jak poszłam do garderoby, no to zobaczyłam, że jeszcze e, ten komplecik niedawno zamawiałam. Może w zeszłym tygodniu i jeszcze jedną sukienkę z Sheina, też z zeszłego tygodnia. To tak. Aha, ten komplecik, e, ja go akurat zamawiałam na Vanessa Boutique, ale myślę, że już ich nie mam. To jest, są spodenki i taka krótsza bluzeczka. I też tak samo można nosić jako hiszpankę, ale ja wolę właśnie w takie dekoldy. I tutaj mamy spodenki. A kostium wygląda tak. Em, ja zamawiam M D D, taki rozmiar. I tu mamy czarny z wykończeniem panterkowym i są super gacie do tego, fajnie wycięte, tak? Wysokie. Podoba mi się takie wycięcie, bo nie są takie bardzo szerokie, tylko są takie bardziej w górę idące. E, ten komplet kosztował około dwieście czterdzieści złotych. I teraz założę Wam już chyba ostatnią rzecz, o ile dobrze pamiętam, z Sheina, jeżeli chodzi o ciuchy. No chyba tak. I to jest, słuchajcie, sukienka, taka typowo, typowo wakacyjna, w jakieś one żółte kwiatki. Tutaj taka ściągana w literkę A, to jest L-ka. Ona też jest mi trochę w sumie za duża. Mogłabym mieć z tego M-kę, ale już ją też zostawiłam, nie odsyłałam, bo pamiętajcie też, że w ogóle na Sheinie oni są w ogóle bezproblemowi, jeżeli chodzi o zwroty, nawet z kostiumami kąpielowymi, bo ja zanim doszłam do tego, jaki ja mam tam rozmiar, chyba trochę za nisko jest ten aparat, jaki ja mam tam rozmiar, no to kilka kostiumów musiałam odesłać, bo najpierw zamawiałam z sekcji plus size, yy, potem X L, to były za małe. Zresztą opowiadałam Wam już tą historię z kostiumami. No, także tak, tą sukieneczkę ja tak widzę wystylizowaną do ta-, jakichś takich mm, czarnych szpileczek sandałkowych, jakaś kokarda czarna we włosach, tak jakoś widzę, wiecie, tak fajnie, su-, taka jest fajna, subtelna, chociaż materiał to też jest taki, wiecie, poliester raczej, nie? No.
To tyle, jeżeli chodzi o haul. Ja już tak popakowałam sobie paczki, yy, pomalowałam się, jak widać. Ale niestety nic z tego, co tutaj mierzyłam, nie mogę dzisiaj założyć, bo na dworze jest tak zimno. Adrian poszedł kładzie płyty, jemu powiedział, że tylko żeby deszcz nie padał, on reszta to nieważne, on będzie robił, bo chce dużo zrobić. I ja dzisiaj, tak jak mówiłam, do lekarza. Matko Boska, już jest dwunasta godzina. Ja zaraz muszę wyjeżdżać. No, zaraz muszę jechać, bo ja mam na za piętnaście pierwsza. Dobra, teraz będzie haul z Lidla, kto nie chce, niech przesuwa. Pomidory, pierś z kurczaka taka już pokrojona, płatki. Ja tu Wam tylko pokażę, w Pepco sobie kupiłam taki, teraz go już myłam, ze słomką szklaną, słomką i szklane jest to. Miałam kupić plastikowe, bo w Biedronce widziałam, że są, ale właśnie z plastiku to ta woda zawsze ma taki zapach inny. No i stwierdziłam, że kupię teraz szklany. Dla mnie po prostu na wodę. Takie kubki, powiem Wam, jak naleję sobie z wodą i postawię obok siebie, mobilizują mnie do tego, żeby pić więcej wody. Papier do pieczenia, nie wiem, czy już mówiłam. Ciastka takie. Płatki takie. Mleko nie było żadno w promocji. W sumie Wam nigdy nie pokazywałam, ale najczęściej jak są jakieś mleka w promocji, to kupuję całe zgrzewki albo nawet dwie. A teraz kupiłam po prostu trzy sztuki mleka. Także muszę się mm, popatrzeć, czy właśnie, żeby, czy gdzieś nie będzie w promocji. Tutaj wafelki do lodów. To są akurat kolorowe. Mam nadzieję, że nie są popękane. I co? I one były w promocji z Śląska. Kiełbasa. Dwie paczki na pewno będą tej wędliny, fileta. Znowu muszę to podnieść, ale już teraz nie jest takie ciężkie. Standardowo kabanosy. Te myjki, ja tych używam tylko do mycia naczyń. Taka w sumie wcześniej nie widziałam tego. Paróweczki z jagnięciną. Takie, zobaczcie, jakie w ogóle nieduże. Soki. Jabłko i pomarańcza oraz cola zero. Kupiłam sobie wino w Biedronce, ale powiem Wam, że kompletnie nie znam się tam na tych winach, które tam są dobre, które warto kupić. Także jak macie jakieś, to piszcie. Ostatnio jestem za białymi. Kupiłam takie półsłodkie, bo ogólnie pijam raczej półsłodkie wina.
Twaróg, masło, druga ta wędlinka, to jeszcze baterie w Pepco. Słuchajcie, mój ulubiony ser, ja Wam go strasznie polecam, to jest cheddar. Ja ogólnie jem cheddar tylko, ale ten konkretnie z Lidla, Milbona, jest po prostu przepyszny. Ten z Mlekowity, który jest na przykład w Biedronce, on też jest w Lidlu, jest po prostu, w ogóle nie ma tego smaku jak ten. No to jest po prostu petarda ten ser dla mnie. Uwielbiam go, on robi mega, mega robotę. Przyprawa do mielonego, ser w ziołach, taki makaron kolanka, uzupełnienie mydła, właśnie muszę zaraz tutaj też uzupełnić w kuchni, bo się skończyło. Jeszcze jeden ser w ziołach, e, dorsz, też był na lekkiej przecenie, zwykły też ser Gouda. Dalej, opa! Borówka, jest przepyszna ta borówka w ogóle, bo już kupuję któreś opakowanie, jest mega słodziutka. Szczypior z taką dymką. Takie donaty dla chłopaków, ich te są ulubione właśnie. Winogrono bezpestkowe. Chlebek, jeden taki ciemny, drugi jest taki jasny. Paczka awokado też była na promocji z kuponami. Bułki do burgerów są tam fajne, bo są takie większe. I są takie malutkie. Nektaryny. Wolę ogólnie właśnie nektaryny niż brzoskwinie, a jeżeli brzoskwinie, to lubię takie te U F O fajne są. Ostatnio były na promocji one. Bagietka czosnkowa, to są zakupy za trzysta dwadzieścia złotych. Yy, zwykły chleb. Znowu przyprawa do mielonego, rzodkiewka. O, mascarpone, a miałam kupić też jeszcze jakieś maliny. A były chyba maliny, bo chcę zrobić tartę. Serek wiejski, papryka słodka, śmietana, takie jeszcze ciastka, takie cukiereczki czekoladowe, takie a la M and M'sy. Cynamon u nas do tych, do bułeczek tych cynamonowych. Takie cukierki. Cytryna.
I baby papryka. No i to są właśnie zakupy za trzysta dwadzieścia złotych. Jest godzina... Aha, bo nie było prądu i to jest pierwsza dopiero. Ale jest zaraz trzecia. Ja to rozpakuję. Na pewno coś teraz przekąszę. Powinnam robić obiad, ale będziemy jechać po chłopaków, a później właśnie będziemy mieli gości. Eee, dlatego nie robię na razie tego obiadu, później go po prostu zrobię już jak przyjedziemy. A teraz sobie coś przekąszę, rozpakuję te zakupy i super jakby udało mi się poskładać to pranie tam z suszarki, które już stoi i czeka na moje złożenie dziś. Masakra ogólnie. Ja jestem przerażona tym, ile się teraz wydaje na zakupy spożywcze, a to i tak nie są jakieś zakupy, wiecie, super wow, nie wiem, że starczą lekko na tydzień. To nie.